Hej, z tej strony kanał Zalewak. Witam Cię serdecznie w dzisiejszym odcinku. Usiądź wygodnie, odpal swojego blanciora, napij się żubra i zaczynajmy. Posłuchaj mnie, człowieku. Pojechałem kiedyś z moimi przyjaciółmi na wakacje. No i na tych wakacjach dawaliśmy ostro w palnik. Waliliśmy piguły, waliliśmy fetę, paliliśmy zioło. No i któregoś pięknego dnia, był to trzeci dzień wakacji, wiecie, w ogóle full wypas, grill, nie, woda i wszystko fajnie. No i ja postanowiłem, że z moim kolegą zapalę sobie blanta, nie, bo reszta ekipy poszła się kąpać. Na potrzeby tego filmiku nazwę go Robert, bo nie chcę zdradzać jego prawdziwego imienia. Zapaliłem sobie, kurde, z Robertem blanta, no i Robert się zjarał i chodził w swoim świecie zamkniętym, introwertycznym, a ja postanowiłem, że pójdę do lasu. Słuchajcie, tak się najarałem tą baką, że ja cztery godziny po tym lesie chodziłem i oni cztery godziny ze mną na kamerce rozmawiali i mówili: musisz w lewo iść, musisz w prawo iść, musisz skręcić. I cztery godziny przechodziłem w tym samym miejscu, bo nie wiedziałem, kurwa, jak dojść z powrotem, nie? I ja mówię taki, kurwa, no ja pierdzielę, no przecież jestem tak ujarany, nie wrócę. I to było po prostu mega grube. Ludzie się patrzyli na mnie jak na idiotę, mówili, co ten gość robi, tak cały czas chodzi i chodzi. Tragedia, nie? Ale naprawdę ten zioło to mnie tak wyczesało. No było grubo po prostu, nie? No nie polecam ogólnie jarać batów i wybierać się na podróż w lesie, bo później cztery godziny, kurde, chodzisz po jednej samej miejscowości i mówią do ciebie, tu musisz skręcić, a ty idziesz i tak w prawo. To jest najgorsze, naprawdę, najgorsze, co, najgorsze, co mogło się stać. Ale przynajmniej to taka fajna historia i to całkiem fajne wspomnienie, tak? Wiecie, zawsze można coś opowiedzieć swoim dzieciom, nie? Nie niekoniecznie musiała być to amfetamina, nie? I piguły. Mogła to być roślina. No, nie, no i z tej strony to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Taka fajna historia. Cześć, pozdrawiam Was, kanał Zalewak.